Dzień dobry, dzień dobry. Ja się z Wami witam na pierwszym vlogu na tym kanale. Już od dawna chciałam się zabrać za tą platformę, ale nigdy nie wiadomo, jak zacząć, kiedy zacząć, co nagrać. Dzisiaj rano stwierdziłam, że to jest ten dzień. Mamy w tym momencie piątek, czyli tak naprawdę półmetek naszego wyjazdu tanecznego, bo w poniedziałek po śniadaniu wyjeżdżamy, więc pokażę Wam końcówkę, co się będzie tutaj działo. No pewnie dodam jakieś przebitki z poprzednich dni, bo naprawdę dużo już się działo, ale to troszeczkę później. Co się dokładnie będzie działo na tym kanale, to gdzieś po drodze Wam poopowiadam, żeby Was nie zanudzić na start. Ja tymczasem zostaję tutaj na trawce, rozkładam się i czekam na uczestników, bo zaraz mamy zajęcie dla porannych ptaszków. Ja się już zdążyłam ogarnąć po zajęciach, dziewczyny zadbały o mnie, zrobiły mi kawę, a teraz lecimy właśnie na kolejne zajęcia, bo pozmieniał nam się trochę plan dnia, ale wiecie, jak to jest na wyjazdach, trzeba być elastycznym, więc idziemy słuchać, co się będzie działo i lecimy dalej w dzień.
A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzech ptaszkowie śpiewają. Napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo miejsce młoda.
Ja już rozkładam swoje stanowisko, tutaj kawki nie może zabraknąć. Rozkładam właśnie laptopa, będę zgrywała rzeczy jeszcze z dwóch telefonów, no i jeszcze jedną kamerką w tym momencie nagrywam, bo teraz kilka słów o tym, gdzie my w ogóle jesteśmy i co robimy. Jesteśmy w tym momencie na warsztatach wyjazdowych, ale jak mogliście zauważyć, z taką szczególną grupą wiekową, ponieważ jest to Uniwersytet Trzeciego Wieku. I ja wiem, co możecie sobie w tym momencie pomyśleć, ale ja jestem tutaj po to, żeby wam tą grupę wiekową odczarować, bo to, co te kobiety robią, te kobiety, ci mężczyźni, ci ludzie, którzy tutaj są, to jest coś niesamowitego i ja w ich wieku chciałabym mieć tyle energii. Ja będąc przed trzydziestką nie mam tyle energii, co mają oni będąc po sześćdziesiątce. Jeszcze raz. Czym się tutaj zajmujemy i co dokładnie robimy, a tak naprawdę czym się zajmuje mój świeżo upieczony mąż, to Wam pokażę tutaj i w przebitkach, i na pewno w dalszej części materiału, bo jest tego sporo, co już zrobiliśmy, a co będziemy robić, to jest już zupełnie inna historia. Ale od czego ja tutaj jestem? Ja tutaj jestem głównie od tworzenia kontentu. To jest moje centrum dowodzenia, tworzę rolki, tworzę relacje, tworzę filmiki i teraz jeszcze w formie vloga będę Wam pokazywać, co się tutaj dokładnie dzieje. Więc ja non-stop chodzę ze wszystkimi sprzętami, non-stop ich nagrywam i później siadam sobie spokojnie i to wszystko tworzę. No i oczywiście prowadzenie porannych zajęć czy poprowadzenie jakichkolwiek układów to jest świetna odskocznia od tego, co się dzieje. No i wspólnymi siłami staramy się tworzyć to, co jest tutaj, czyli tą atmosferę, no i tą całą zabawę, którą tutaj mamy, na którą Was ze sobą zabieram. Powiem Wam, że to jest dla mnie niesamowite. Ja tych ludzi znam już od pięciu lat i człowiek z roku na rok powinien się starzeć, a jak dla mnie, pod kątem energii, to oni jeszcze bardziej nabierają tej energii. Wiadomo, ciało się starzeje, ale oni ani trochę, im poziom energii po prostu nie spada. I to jest świetne, jak taki wyjazd jest dla nich świetną odskocznią i świetnym naładowaniem baterii, ale też dla nas, bo ja zawsze wracam z niego tak naładowana, że to jest coś niesamowitego.
Ale dość już gadania, muszę pozgrywać pliki, posegregować je i coś zacząć robić, dlatego że w niedzielę wieczorem chcemy im puścić już taki filmik z wyjazdu. Przenosimy się na szybko na salę taneczną, gdzie oprócz line dance'u uczą się square dance'u. I teraz tutaj jest o tyle trudność, że komendy są w języku angielskim, więc zobaczcie, jak to wygląda.
Right, left, right. Podajmy rękę. Jump. Wave the ring.
A przy okazji wsłuchajcie się w muzykę, bo muzyka jest niesamowita.
Partner, do do. Wave the ring. Right, left, right. Podaj rękę. I dalej. Swing your partner. Promenade. Oh. Czyli idziecie kółko. Sides, forward and back. Heads, do do. Sides, do do.
A po obiedzie mieliśmy chwilę odpoczynku i lecimy teraz na wycieczkę, tym razem bliziutko, bo do Polańczyka.
Another round, we need plenty more. Two stepping on the table, she don't need a dance floor. Oh my, good lord. Everybody at the bar getting tipsy.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.
I zobaczcie, co to są za ludzie. Stanęli i tańczą, nie przejmują się niczym, po prostu stoją, bawią się i tańczą. To jest coś pięknego. I czy ja już wspominałam, że to są ludzie, z których powinniśmy brać wszyscy przykład? Zobaczcie, dzisiaj cały dzień, od samego startu, zajęcia dla porannych ptaszków, potem były tańce, potem były tańce w amfiteatrze, potem jeszcze był spacer, chwila przerwy. Proszę bardzo, oni tańczą dalej. Powiem Wam, że ta energia, ona zaraża niejednego i dlatego ja zawsze wychodzę tak pozytywnie naładowana ze wszystkich wyjazdów. Zaraz Wam pokażę, co tutaj się dzieje na sam wieczór, bo oni dopiero teraz zaczynają imprezować.
Jak przyjdzie zima i ten drugi kuń wyjdzie ze szpitala.
Kochani, i jeden z tego morał. Tak trzeba żyć, dokładnie tak trzeba żyć. Widzimy się jutro. Dzień dobry, dzień dobry, ja się z Wami witam kolejnego dnia i tym razem zaraz po śniadaniu lecimy na pontony.
Powrócimy wierni, my czterej pancerni, ty i nasz pies.
Ja zdążyłam już wyschnąć! Słuchajcie, i to jest dla mnie właśnie bycie w sile wieku. Jesteśmy po pontonach, wypompowani. Ja dosłownie ostatnie dwie godziny przespałam, wstaję, a co oni robią? A oni sobie tańczą, jak gdyby nigdy nic. No powiem wam, nic tylko brać przykład. Zostały mi jakieś trzy minuty do kolacji, więc szybciutko poprawiam make-up. Jeszcze czekam, aż mi się tutaj pliki zgrają. I teraz powiem Wam kilka słów o tym, kim my w ogóle jesteśmy i co my tutaj robimy, bo tak cały czas pokazuję, pokazuję, a jeszcze nic nie powiedziałam. Więc tak, e, jesteśmy teraz na wyjazdzie, na wyjeździe, w sumie to na warsztatach wyjazdowych ze szkołą tańca Dance Floor Kings, która zajmuje się głównie tańcem liniowym. Mówię głównie, dlatego że widzieliście tutaj i square dance, e, i troszeczkę innych rzeczy robimy w stylu porannego rozciągania i tak dalej, i tak dalej, ale głównie jest to wyjazd pod kątem tańca liniowego i tak jak widzieliście, główną grupą docelową naszą, e, są seniorzy, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Ale tak jak mówię, główną, bo nie tylko, bo na innych nagraniach i na innych vlogach zobaczycie, że młodsi ludzie również z nami tańczą i że jest to pasja, która nie dotyczy tylko i wyłącznie tej grupy wiekowej, ale każdej innej.
I wiecie, trzeba zacząć o tym mówić szerzej, dlatego że ci ludzie na co dzień pokazują mi, że nie ma czegoś takiego jak bariera, nie ma czegoś takiego jak e, jestem za stara albo jeszcze nie próbowałam, to teraz mi nie wypada. <laughs> Nie, ci ludzie korzystają z życia naprawdę jak mało kto i my młodsi ludzie powinniśmy się od nich uczyć i brać przykład, bo, bo ta werwa i to wszystko, ta chęć życia, chęć doświadczania tego wszystkiego, to jest po prostu coś dla mnie niesamowitego i ja przy nich tak naprawdę uczę się korzystać z życia. Zresztą na niektórych nagraniach jeszcze zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. Ja mam wrażenie, że im się baterie też nie wyczerpują. Po prostu oni posiedzą chwilę i zaraz idą, czy podbijać parkiet, czy idą w góry, czy tak jak dzisiaj byliśmy na pontonach. Dla wielu z nich to był pierwszy raz, ale co? Wsiedli i spróbowali. Jak to kiedyś mi powiedziała fajnie jedna z dziewczyn, to nie jest tak, że ona się nie boi. Po prostu bój się i rób. Okej, powiedzmy, że prowizorka mała zrobiona, nie wygląda to najgorzej, jeszcze tylko trochę pudru. Akurat pliki się zgrały i będę miała do montowania na później, bo jeszcze muszę parę rzeczy tutaj dorobić. Ło, owady! No właśnie dlatego przebywanie na świeżym powietrzu jest fajne, póki nie ma owadów. No ale cóż, ja wiem, że dzisiaj wyglądam jak wyglądam, ale zaczęło mnie brać jakieś zapalenie zatok. Ja mam, na to, ja mam do tego ogromną tendencję na wszelkiego rodzaju wyjazdach. Zawsze pod koniec wyjazdu coś mnie chwyci. Także tutaj, no jak to jest w górach, wiatry, nie wiatry i zatoki przewiało. Ja się będę zbierać na kolację i pokażę Wam jeszcze, co będziemy robić dzisiaj wieczorem.
Za najlepszą ekipę!
Dzień dobry, dzień dobry, mamy już niedzielę, jest popołudnie, ja się witam z Wami dopiero teraz, bo dzisiaj w nocy i rano, w ogóle cały poranek dopadło mnie takie kombo. Nie dość, że alergia, to jeszcze chyba jakieś zapalenie zatok, miałam cały nos zatkany, byłam cała opuchnięta, dalej to troszkę widać, ale już i tak jest niebo lepiej niż było, więc zebraliśmy się, niektóre osoby już pojechały, a my teraz zebraliśmy się na wycieczkę i pojechaliśmy sobie do Polańczyka. Może nam się uda skoczyć na park linowy, ale na pewno skoczymy na jakąś dobrą kawkę i pozwiedzamy jeszcze okolice, póki mamy czas, bo dzisiaj mamy ostatni pełny dzień, a tak naprawdę już ostatnie pół dnia. No i jutro po śniadaniu wyjeżdżamy.
Idziemy, wracamy, przeżyliśmy. Powiem Wam, że nie doszliśmy do końca tej ostatniej, tej wysokiej trasy, ale to dlatego, że zabrał się taki wiatr i zresztą za mnie, za mną widać te chmury, zbiera się faktycznie na deszcz, na burzę. No a na wysokości piętnastu metrów to już czuliśmy co i jak, a tam jeszcze dalej było wyżej, więc zaliczyliśmy też <laughs> awaryjne schodzenie w dół, także naprawdę dzień z przygodami, więc teraz wracamy, będziemy mieć dosłownie chwilkę na odpoczynek, no i lecimy dalej z tańcem. Nie powiem, liczyłam na odrobinę spokoju, a tu mój przychodzi, wytarguje mnie spod prysznica, brakuje nam ciebie, musisz iść tańczyć, więc co, biegniemy.
Idzie, idzie, wave the ring. Idzie, idzie, idzie. Swing your partner. Swing your corner. Corner. Promenade!
Ale nas tutaj ulewa złapała, proszę bardzo. I jak leje.
Ostatnie pożegnalne ujęcia.
Ale rumor się na korytarzu zrobił, wszyscy powolutku wychodzą z pokoi, my też już powoli opuszczamy, zostały ostatnie reklamówki do wzięcia. No powiem Wam, że smutek łapie, ale bardzo wszyscy się już pakują do samochodów, ale jedziemy jeszcze obejrzeć kościółek, więc jeszcze się nie żegnamy. Proszę bardzo, jak się wszyscy pięknie pakują. My właśnie zaliczyliśmy szybką kawę, były naprawdę bardzo dobre ciastka. Jak mówię, na ciasteczko zawsze znajdzie się drugi żołądek, więc zjedliśmy coś słodkiego, no i ruszamy w drogę powrotną. I teraz z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że szefowa była na wychodnym i z wychodnego wróciła, bo ledwo wróciliśmy, ja już musiałam zalecieć do salonu po papiery, no bo to się jednak samo nie zrobi, podsumowanie miesiąca, wypłaty, niewypłaty i te wszystkie inne rzeczy same się nie zrobią. <laughs> Także od razu twarde zderzenie z rzeczywistością. I chciałam Wam niby poopowiadać, co się będzie tutaj działo na vlogu i tak dalej, ale wydaje mi się, że zostawimy sobie to na następny raz. Także jeżeli dotrwaliście do tego miejsca, to ja Wam dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się.